Cześć, tutaj Olczik sto dwadzieścia pięć. Dziś Wam pokażę moje rysunki z My Little Pony, Przyjaźń to magia, i to jest też mój pierwszy filmik, więc proszę o niekrytykowanie moich rysunków. No i przejdźmy już do rzeczy. Tu jest taki zaczynający się obrazek od moich rysunków. Tak. Tu są zdjęcia wszystkich rysunków, który, wszystkich kucyków, które są tu pokazane. Tak. Tutaj mamy Pinkie Pie odbierającą list ze skrzynki. Tu jest jej zdjęcie. No tak wygląda, oczy mi nie wyszły. Tylko tak. Tu jest Zekora, której nie zrobił, nie zro-, zakolorowałam znaczek i nie zrobiłam tutaj jej bransoletek. A reszta to jest już dobrze wszystko zrobione. Tak wygląda. Tu jest jej zdjęcie. Tutaj jest Twilight z Pinkie. Tutaj miały się tak naprawdę, to miały się zachwycać Rainbow Dash, ale ją wycięłam, bo nie wyszło mi za ładnie. Tak, tu jest jej, jej zdjęcie, tak miało tak naprawdę wyglądać, ale zmieniłam. Mm. Tutaj mamy Rarity, jej zdjęcie, która przygotowywuje dynię na Halloween. Tu ma farbki, no i tak wygląda. I ja pokazuję od najbrzydszych rysunków do najładniejszych, więc tak to jest. Tak wygląda. Tu jest nauczycielka ze szkoły. Nie mogłam znaleźć takiego zdjęcia, więc wkleiłam już takie. Tutaj ma znaczek, kwiatuszka. Tak wygląda. Serduszko. Tutaj jest Rainbow Dash, która robi ponaddźwiękowe boom. No i tutaj jest jej zdjęcie, chmury. No i myślę, że to ładnie nawet zrobiłam. No tak to wygląda. Tu jest Pinkie Pie na bal przebierańców. Mm, nie mogłam znaleźć żadnego takiego zdjęcia, więc wkleiłam już taki portrecik Pinkie. No i myślę, że mi ładnie wyszła. Tylko nie pokolorowana. Tu, je, tu jest Applejack. Mm, Rarity kazała się jej przebrać w taką sukienkę, bo miał, miały nocowanko u Twilight, dlatego tak ją narysowałam.
Tutaj nie mogłam znaleźć zdjęcia małej Smith. Była w szkole i opowiadała w klasie, jakie miała dzieciństwo, jak powstała, jak powstało Ponyville. Tak wygląda. Ja zrobiłam taki mały, jak ona jeszcze była mała. Nie mogłam znaleźć zdjęcia. No i tu jest książę Shining Armor. Nie pokolorowałam go. Miałam go zrobić, jak go ta zła królowa podmieńców go zahipnotyzowała i w ogóle, ale zdecydowałam, że tak będzie ładniej. Tu jest zdjęcie. Tu jest księżniczka Mi Amora Cadenza. Mm. Tu jest zdjęcie Shining Armor i księżniczka. Tak to jest, tak to wygląda. Jeszcze też niepokolorowane. I ostatni rysunek. Ostatni rysunek księżniczka Celestia. Ja znalazłam takie zdjęcie, jaki jest rysunek, dlatego tak jest. No dobra. No to cześć!